Do sprawdzenia pożyczyłem sobie słuchawki Kruger Matz z opcją Bluetooth. Zawierają one możliwość podłączenia jako z mikrofonem, no ale wiadomo, no, największy problem zawsze to jest mimo wszystko fakt, że mikrofon jest na uchu, czyli gdzieś łapie ten dźwięk odbity, czyli jakość dźwięku nie będzie raczej taka bucząca, raczej słaba. Jest tu też delikatne wyciszanie. Konstrukcja słuchawek jest bardzo za to interesująca. Te wstawki metalowe wyglądają naprawdę solidnie. Nie wygląda na to, żeby się coś miało z tym dziać. Drobne elementy konstrukcyjne słuchawki całkiem, całkiem lekkie, całkiem przyjemne w dotyku i plastiki, i ta skórka. Bodajże ten model posiada też możliwość podłączenia za pomocą kabelka, więc wcale nie trzeba korzystać z opcji bluetoothowej. A jednak to jest bardzo, bardzo łatwe. Jedna rada, jak się korzysta jako Bluetooth, a później się podłączy, istnieje szansa, że się zapomni o tym, że się podłączyło ten mikrofon. Także ostrożnie.
Nie mam pomysłu.